A, jaki piękny maj zaczął się, kochani. Natomiast nie do końca taki piękny, z tego względu, że jak słyszeliście w ostatnim odcinku, no, przyjechał Josh, zmienił samochód, no, na bardziej taki, myślę, że sensowny. BMW, właśnie nie wiem, czy to seria 1, czy... Tak. Także taki. No i dobra, no. Z tego, co podsłuchałem trochę, muszę powiedzieć, tak, między nami, że Josha chyba wylali z tamtej firmy. No chyba w firmie ochroniarskiej, gdzieś tam w jakimś tym, właśnie w Hollywood, kurde, czy gdzieś. I po prostu, no, <laughs> się skończyła akcja. Nie wiem, nie znam szczegółów do końca. Natomiast wiem, że chyba Jake też przyjechał, ponieważ Lucy mówiła, że wychodzi prawdopodobnie do Jake'a, nie słyszałem do końca, ale wydaje mi się, że we dwóch tam byli, kurde. Dobra, nieważne, bo mnie, kurde, tutaj usłyszą zaraz. <laughs> Także tak to wygląda sytuacja. Czy jestem zadowolony z powrotu Josha? No, powiedzmy sobie, że pozostawię to, że tak powiem, waszemu domysłowi. Natomiast, kochani, mamy ważną akcję, ponieważ sprawdzałem ceny w skupie i jedziemy do sprzedać miód. Sprzedać miód. Myślę, że naszym niesamowitym tutaj Landini, tylko że zanim wyruszymy w drogę, no właśnie, muszę się podczepić pod tamtą przyczepkę. Nie wiem, czy damy radę w ten sposób. Dobra, powinno być ok. Gdzieś tu. Cyk, elegancko. Dobra, to jest. I no i właśnie trzeba będzie również do pana... Kurde, ciągle zapominam, jak on ma na imię. Tak, to jest też do zrobienia. Konie były nakarmione ostatnio. Także spoko. I no właśnie, i tego miodu tutaj jest trochę. Całe szczęście on nie jest jakiś super ciężki. Nie ma go dużo chyba. Chyba że gdzieś, kurczę, on tam jest jeszcze. Dobra.
Tu. Właśnie, mam nadzieję, że to będę mógł teraz go, kurczę, przypiąć, bo ostatnio były problemy z tym, ale widzę, że tym razem będzie ok. No właśnie, bo miód jest, kurde, w maju dobry. Dobra, jeden jest. Tak, tego miodu pan Ajan nachował jeszcze, także spoko. Troszeczkę. O. Dobra. No, trzeba trochę popchnąć, cyk, przypiąć i ładnie. Tutaj troszeczkę mniej, jak widać, ale okej. No, trzeba zabrać wszystko, bo jak mówię, jest dobra cena. I szkoda by nie sprzedać go teraz. No, w sumie okej. No i właśnie jak mówię, no trzeba będzie, kurczę, nie wiem czy dzisiaj. Myślę, że tak. Raz, że nawieść. Tam to jedno pole, nie wiem czy te kurde pola też wymagają nawozu, bo potem będę musiał sprawdzić na laptopie. Mam oczywiście dane z pola. I tam rośnie nasza kukurydza. No. A kurde, chwaścior. Widzę go. Skurczybyka. O. No i tutaj. No, trzeba będzie, kurczę, albo zainwestować w tamten spryskiwacz. Mamy tamten opryskiwacz, tylko że on jest, kurczę, to nie jest ten, który widzi chwasty. No, także trzeba będzie, kurczę, zainwestować. Albo wypożyczymy go z powrotem, albo trzeba będzie kupić, tylko że to są, kurde, pieniądze duże. No. No dobra. Ja jeszcze sobie sprawdzę. Wiecie co? Ja sobie tutaj... Znaczy domyślam się, że będę jechał w lewo, ale zjadę sobie tu na trawę na chwilę. Sprawdzę dokładnie, gdzie to, kurczę, jest to miejsce. Okej, wszystko wiem. Nie pojedziemy jednak na tamto miejsce drugie, znaczy drugie, na tamto, gdzie byliśmy ostatnio z miodem. Tylko my sobie pojedziemy tutaj w lewo. No, za chwilkę. No właśnie, nigdy nas, kurde, tutaj nie było, nie? Tu i tam.
I tu jest też ewentualnie, tędy w ogóle przyjechaliśmy do pana Ajana po raz pierwszy, jak byliśmy. Natomiast my musimy pojechać, kurczę, tędy i dosyć daleko, ale tu jest, kurczę, ładne, ładne okolice. I ogólnie z tego, co wiem, jest tutaj też chyba farma na sprzedaż. Gdzie ona dokładnie jest, tego nie wiem, ale wiem, że pan Ajan coś wspominał, że właśnie tutaj koło tych wzgórz właśnie jest farma. Tylko nie wiemy ceny niestety. Nie, to nie to. To nie to raczej. Gdzieś tam. Nie, to chyba też nie to, chociaż... Bo to jest w ogóle droga, którą jechaliśmy, jak odbieraliśmy Fenda. Tam jest ok wszystko. No, taka wycieczka trochę krajoznawcza. Tak, stąd odbieraliśmy Fenda z tamtego parkingu. Natomiast my... Nie wiem, czy nie kurczę gdzieś tu. Ja sobie pozwolę... O. Może <laughs> na skrzyżowaniu nie, ale tu sobie zjadę. Uwaga na gałęzie. No i sprawdzę to jeszcze raz. No i się okazało, że miałem rację, że to tutaj. Także cyk, Dairy Queen dokładnie. No i potrzebuję miodu do tego. Do swoich lodów, z tego co rozumiem. Dobra, widzę, że mają na tyłach. Skup. Okej. No i ładnie. 5000 to zawsze ewentualnie możliwość wypożyczenia. No właśnie, skoro mam, kurczę, słuchajcie, skoro mam przyczepę już, to faktycznie może warto byłoby pojechać do sklepu i kurczę, kupić tam owies i tak dalej, bo tam, znaczy owies, owca może nie, ale nasionka, nawóz, parę innych drobiazgów. No.
Nie, to nie jest ta farma, kurde. Chociaż... Nie, chyba nie. Nie, bo też jestem, kurczę, zainteresowany, jak mówię. Zwłaszcza, że teraz Josh wrócił znowu. A tak... Może nie czuję się specjalnie jak intruz, ale no... No nie lubimy się z Joshem, no. Co będę ukrywał, kurczę. Tu. Sorry, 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 bo się zagapiłem jak zwykle. Dobra, już nie będę cofał. Pojedziemy tędy. Dobra. Okej. Idę. Co mówię, kurde, chociaż jest... Oni od 6 mają, dobra. <laughs> To będę musiał sobie poczekać moment. Kurde, ale ładny dzień. Taki trochę... Słońce takie jeszcze nie grzeje mocno aż, ale już widać, kurczę, ta wiosna, nie? Już listki. Tak, kupujemy. Clever Motors. Okej. Dobra. Jest punkt 6, więc idę zakupić. No i w sumie... Kurde, tylko ja nie wezmę teraz go. Opryskiwacza. No. Kurczę. No i jak widzicie, kurczę, ponad 11 tysięcy. Nie. 10 840. Przygotowali mi to już wszystko tutaj. No i co kupiłem? Kupiłem nasionka w dużych workach. W dużych workach również nawóz, kurczę, najwięcej. To jest 10 tysięcy, jak było widać. No i kurczę, herbicyd. Natomiast zapytałem właśnie, czy mają ten opryskiwacz. Powiedzieli, że będą mieli później, po południu, bo wypożyczyli. I dzisiaj gościu ma oddać, natomiast oni go muszą tam sprawdzić, wiadomo, no taka sprawdzenie po oddaniu, prawda? Także później mam dzwonić. No i oczywiście powiedzieli, że mogę się tutaj obsłużyć, jak potrzebuję, umiem. No to oczywiście weźmiemy. No jak mówię, kurde, miód poszedł na te inne. Tutaj. Dobra. No.
No, bardzo powolutku, kurde, bo to jest, jak mówię, kwestia pieniężna. <laughs> Głównie. Dobra. No, stój. No. No, firmy Helm, nowa. Mówią, że dobra. Także zobaczymy. Wiecie, no, złych rzeczy nie mogą sprzedawać, nie? No, tutaj ich wszystkich zna, wszyscy ich znają, więc pojedziemy sobie z drugiej strony. Dobra. Gdzieś tu. O tak delikatnie popchniemy, dobra. No właśnie nie wiem, czy on kurczę weźmie dwa, czy nie. Nie. Trudno. No w Silverrun to tam mieliśmy ten kurczę podnośnik taki mocniejszy trochę, nie? Dobra. On się chyba nie rozkłada, nie. Nie. Góra, dół tylko. Dobra. Dobra. No do góry, do góry. Wyżej się nie da niestety. No. Jest z tym kurde jeżdżenia trochę, no ale niestety. Mógłbym im zapłacić wtedy. By mi tutaj to założyli.
Okej. Dzięki, będę później. Dobra, cyk, myk. A tu jeszcze jeden. I okej. No, po 2000 wszystkiego. Jak widać, kupiłem. To co? Widzimy się w domku. Okej. Dojeżdżamy. Mamy dwie przyczepki w ogóle takie. Jedna jest tamta, którą widzimy teraz na wprost. I tam jeszcze są resztuczki, resztynki. Tak. Dokładnie. No i dobra. Myślę, że ją tutaj na razie wrzucę. Tam gdzie była. Zastanawiam się, czy będzie mi kurde potrzebny ten John Deere. Chyba tak, bo go kurczę nie używałem dawno. No zacznie rdzewieć i w ogóle. A ja, kurczę, się tutaj... Ja zaparkuję się na razie gdzieś tu, bo i tak będziemy go używać prawdopodobnie. Naszego Landiniego, więc to nie ma znaczenia w sumie. Dobra, idę, kurczę, bo miałem zrobić te kosiarki. Bo jak mówię, no dzisiaj będziemy, kurczę, ciąć trawę. Muszę to wszystko, kurde, pomyć. Dobra. Kurde. Okej. Kurde. No, trochę mi to zajęło, ale powiem szczerze, że myślę, że opłacało się. Także tutaj ostrze wymienione, tam też jedno. Jeden tutaj, kurde, w tym wałku, kurczę, tam tuleja była, nie ten. Trochę już do wymiany, więc ją wymieniłem. I dobra. No i właśnie, chciałem zobaczyć, kurczę, jak Landini sobie poradzi, no bo to jest, kurczę, PTO. W sensie mu zabierze moc z tyłu i z przodu, nie? Gdzie ja, kurde, odstawię ten obciążnik? On się przyda gdzieś, kurde, tu? Może gdzieś tu. Dobra. Mamy punkt odbioru mocy z przodu i z tyłu, nie? Tak. Myślę, że najpierw z tyłu będzie łatwiej.
Dobra. Tak? Tu, dobra. Dobra. To jest. Tyle. Dobra. Zobaczmy, czy to w ogóle działa, kurczę, bo to tak... Ten z przodu. Dobra. No, myślę, że standardowo tutaj. Tę łąkę owiec. Tak, bo będziemy to ogólnie będziemy robić z tego kiszonkę, bo i tak owce mają sporo. Sporo, sporo. Jedzonka jeszcze, także spokojnie. No, weterynarz ma być w tym miesiącu. Na dniach w sumie. No i kurczę, ładnie. No, już mamy kupców. W razie czego. Na dodatkowe. Także co miesiąc jak będą więcej niż jest w zagrodzie, no to, znaczy wiecie, chodzi o to, że może być 16, nie? Ogólnie taki jest metraż dobry na maksymalnie 16 owiec. Więc jeżeli się urodzi jakieś, jak nie, no to kurczę sprzedamy. Wiadomo, że to na początku z matką musi być i w ogóle, nie? Także się tam nauczyć, nie? Ale jak już będzie potem samodzielne, no to jak najbardziej. Dobra, w takim układzie zacznijmy może od tej strony, jak zwykle. Gdzieś tu. Dobra. Okej. Dobra, to jest ok. To tu. Działa? Chyba działa.
No i kurde, ładnie idzie, natomiast powiem szczerze, że trochę czuć pod górkę, że zabiera mu tutaj mocy, zabierają mu te kosiarki mocy, ale ogólnie muszę powiedzieć, że jest okej. No łatwiej będzie też oczywiście tam, bo tutaj mamy dużo zakrętasów. Co chwilę. Natomiast na tej właśnie, jak mówię, na drugiej łące tam już się jedzie ładnie. No chyba, że koło tych kurczę drzew tam, to tam jest nieładnie. <laughs> Dobra, ostatni tutaj przejazd. No i spoko. No okej. Okej.
I know I've got what's coming, but I do it all again just to feel the thrill. There's something about you, there's something keep pulling me to you.